Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie z naszego placu boju. My tutaj się nie poddajemy, działamy dalej, na ile czas nam pozwala. Mieliśmy dzisiaj fachowców, mamy już założoną siłę. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, co pozostało. No i trochę oczywiście też do ogarnięcia. Wojtek sobie odpoczywa, dzisiaj jesteśmy oboje. Cześć Wojciechu.
Cześć wszystkim.
A ja teraz trochę Was pooprowadzam, co nowego i właściwie jakie dzisiejsze plany tutaj prac mamy. Zapraszam do oglądania. <laughs> Moje miejsce pracy. Ogólnie w tym miejscu panowie tutaj trochę, jak widać, pokopali. No mamy trochę <laughs> teraz do nadrobienia. Wojtek będzie się podpinał z tym prądem do domu. Ma papiery, więc właściwie sam już resztę zrobi. Najgorsze prace są już ogarnięte. Mamy siłę, więc i będziemy mogli spokojnie przyjechać sobie tutaj, przywieźć kręzegę czy rębak i porobić więcej prac związanych z drzewem. I w niedługim czasie już powinniśmy mieć wysuszone deski, żeby można było działać w domu. Skrzynka, no tak, nie jest to najładniejszy element <laughs> tego podwórka w tym wypadku, ale nic z tym nie zrobimy. Na szybko świerki będą do zakopania. Jeszcze się zastanawiamy gdzie, ale chciałam Wam pokazać, nie wiem czy może jakoś uda mi się to powiększyć. Mamy dwie piękne czereśnie. I jeszcze nawet, pomimo że ktoś tam przylatuje tutaj, dzisiaj też na zwyżce było kilka szpaków, to tak czy inaczej sporo nam tego zostało. Nie wiem, na ile się uda to oberwać, ponieważ są to bardzo wysokie drzewa, ale mam nadzieję, że cyprek mi trochę pomoże. To chyba zostawię na jutro. Mamy tak, są jabłonki, też mają już jabłuszka, obrodziły. Zobaczymy, trochę chyba tych owoców będziemy mieli. Mamy też dwa drzewka świtośliwy, z tego co sprawdziłam. Przyznaję, do tej pory nigdy nie jadłam tych owoców, bardzo smaczne i dzisiaj chciałabym je zerwać. Może zobaczymy, może jakieś pierogi z tego wyjdą. Na pewno coś jakoś wykorzystamy. Takie dwa drzewka. Naprawdę bardzo smaczne. Te ciemne owoce są już dojrzałe, są bardzo smaczne. No wiadomo, gdzieś tutaj też towarzystwo przyleciało, szpaki zapewne, ale wystarczy dla wszystkich. Dwa krzaczki, co się okazało, czarnej porzeczki. No fakt, że zaniedbana, trochę ją nawoziłam z wiosny, ale i tak się cieszę, że mamy owoce. Mam nadzieję, że jak podrobimy trochę, damy nawóz, to będzie jeszcze lepiej.
Czerwona porzeczka, dwa krzaki. No tutaj też no musimy trochę zadbać bardziej o to, tak? Jeszcze muszę się trochę podedukować, co by tu im trzeba było, dokładnie jakie nawozy, ale właściwie no mamy też trochę tak kompost, więc przywiozę kompost. Borówka, nie mam pojęcia jaka, ale owoce to, no może nie jest ich dużo, ale jak już są, naprawdę wow. U nas takie piękne nie są, chociaż staramy się dbać i nawozić tę naszą borówkę na podwórku. No i właściwie jeszcze się tak zapoznaję tutaj z terenem, co tutaj jeszcze mamy. Część posprawdzałam w aplikacji tych drzewek, ale chyba nie wszystko się jednak pokrywa. No i tak to wygląda. Pięknie jest, zielono. Była też brzoskwinia. Nie wiem, czy widać tak na tle świerku srebrnego, ale ona chyba będzie do wycięcia. Może popryskam od grzyba i coś da na jesień lub na wiosnę. Nie wiem dokładnie, kiedy się to robi, kiedy lepiej. No ale raczej marne szanse. I popatrzcie, jak jest zielono, pięknie, duże mamy przyrosty świerków tutaj w tym roku widać po prostu mega. No i dzisiaj dalej działamy. Chciałabym Wam jeszcze pokazać, przygotowujemy się tutaj do robienia ogrodzenia. Mniej więcej tak musieliśmy trochę powycinać tych krzaków i tak będzie mniej więcej to wyglądało. Jeszcze chyba trochę zostanie do przycięcia, nad czym ubolewam, bo jednak zależy mi na tym, aby było jak najbardziej tak zielono i <laughs> zarośnięte, o, aby było. Nasza okolica najbliższa. Ach, niestety coś tam krzyczy. Fajnie, spokojnie i myślę, że do żniw będzie właściwie tak spokojnie tutaj. No później wiadomo, będą trochę kombajny gdzieś tam, może balowanie, coś w tym stylu, ale na razie jest całkiem fajnie. No, tylko w tle ta kamera, no ale nie uniknę. Niestety musimy tutaj mieć trochę podgląd, bo nie wiadomo, kto przyjedzie. Ja zabieram się za obrywanie owoców. Wojtek chyba będzie coś tam równał. No i do usłyszenia później.
Wojtek zakopuje świerki, tak właściwie wzdłuż ogrodzenia, ponieważ gdzieś i tak będziemy starali się jakoś poobsadzać tutaj. U nas ogólnie padało przez ostatnie półtora tygodnia, to praktycznie codziennie coś padało, ale wbrew pozorom jest sucho. Jak się kopie, to jest sucho. A popatrzcie, jak widzieliście pewnie wcześniej na szybkim filmiku, ja poobrywałam trochę porzeczek, nawet nie cały krzak, a już mam tutaj takie zbiory. Niektóre to naprawdę takie piękne kiście, takie wow, wow. Myślę, że uda mi się zebrać może 5-6 takich kilogramowych wiaderek. No i dzisiaj będzie jakieś zajęcie dodatkowe na wieczór. Zastanawiam się tylko, czy jakaś marmolada, czy kompot zrobić, co będzie lepiej z tej porzeczki, ponieważ porzeczka, cytryna to takie bardzo kwaśne <laughs> owoce i no nie wiem, dużo cukru. A może chyba, nie wiem, jeszcze jest taka opcja, aby zamrozić i jak już będą na przykład jabłka, to dorzucić gdzieś do kompotu. Zobaczę, pomyślę, mam jeszcze na to chwilę czasu. Wiem, że porzeczka w lodówce spokojnie mi poleży, jak dzisiaj jej nie obrobię, to jeszcze tam chwila mi zostanie. No więc trzeba się rozbierać, bo zrobiło się już fajnie, cieplutko. Pogoda dopisuje, no i wracam dalej do pracy. Bardzo dawno nie pokazywałam Wam, co się tutaj u nas dzieje na podwórku, a zmieniła nam się trochę ekipa, jeżeli chodzi o nasze zwierzęta. Zaraz szybko Wam pokażę. Mamy sporo już tego drobiu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale wrzucałam, jak były malutkie gąski. To nasze gąski już nie są takie małe. Właściwie to trzy, które się wykluły, nie bardzo się różnią od starszych, już praktycznie dorosły. I kaczorek, no jednak mówią, że kaczki to są stadne zwierzęta. Kaczorek jak został sam, ponieważ dziewczyny usiadły na jajka, po prostu dołączył się do stada i chodzi z gąskami. A jeszcze niedawno ganiali się, po prostu <laughs> to było masakra. Kaczorek ganiał małe gąski, chyba w jakimś celu.
Ale w końcu się zaprzyjaźnili. I są nasze kaczuszki. Jest ich kilka. Właściwie to tak. Nie wiem, czy dobrze widać, postaram się powiększyć, ale tak. Pierwsze tam popłynęły 5 kaczuszek z mamą, która tutaj już właśnie są na stawie. Doszliśmy do wniosku, że są na tyle duże, aby już mogły sobie wychodzić. Mamy 12 starszych kaczek. Widać, trochę się opalają, gdzieś tam jedzą. No właściwie cóż, życie kaczek u nas jest takie <laughs> dosyć lajtowe. Oprócz tego, że sobie pływają, jedzą, to no, nic innego nie mają do roboty. Ale zauważyłam różnicę. Jednak musiałam się schować w cień. Ale tak, chciałabym powiedzieć, że zauważyliśmy właśnie różnicę między kaczkami, kaczuszkami wychowanymi z matką, a te, które inkubowaliśmy. Pewnie ona jest taka oczywista dla kogoś, kto już ma do czynienia z kaczkami i się na tym zna i ma doświadczenie przede wszystkim. Ale zauważyliśmy, że młode kaczuszki, już właściwie tak bardzo młode, bo różnica jest naprawdę kilku tygodni, już wychodzą z matką na brzeg, chodzą, szukają ślimaków, sobie pożywienia. Dla mnie to korzystne, bo czyszczą mi ogród, więc to tym bardziej na plus z tych właśnie, ze ślimaków głównie. Ale te kaczki starsze, które mamy 12 inkubowane, po prostu jak poszły do sadzawki, tak tylko wracają sobie pojeść to, co jest gotowe. I Wojtek mówił, że widział, że gdzieś tam wychodzą sobie, szukają pożywienia, ale ja tak tego nie zauważam. Nie są tego po prostu nauczone. Jednak co wychowanie z matką, to z matką, no nic tego nam nigdy nie zastąpi. No i mamy jeszcze jedną kaczkę, która właściwie wczoraj wysiedziała nam 5 małych kaczuszek. Nie pokażę, ponieważ ona jest taka nerwowa i nie chciałabym jej stresować i poza tym jak gdzieś wyskoczy, jak wymieniamy wodę czy dajemy paszę, to depcze po tych kaczuszkach i tak <laughs> nie wygląda to dobrze, więc nie chciałabym stresować. Mamy jeszcze nioski, tak jak mówiłam kiedyś, i jest Zuzia. Zaraz poszukam Zuzię, gdzieś chodzi sobie. Jest Zuzia. Zuśku, hej! <laughs> Zuzia. Zuzia to moja kurka, która jest z nami już od dawna, prawda? Cześć, Zuziu. Zuzia, śliczna kurka jesteś. Tak. No i ma kilka swoich maluchów. Mamy ich 7. Zobaczymy, co wyjdzie. I wydaje mi się, że będą to głównie kogutki, a jeżeli nie, jeżeli będą to kurki, to ze mną zostaną i będę powiększała trochę nasze statko.
Ale zobaczymy właściwie, co wyjdzie. Nie jestem na tyle dobrym hodowcą, aby na tym etapie po prostu rozróżnić, kto jest kto. Oczywiście mam też ogród, ale tak jak wspominałam wcześniej, w ostatnim czasie dosyć intensywnie padało, więc wszystko zaczęło pięknie rosnąć, ale przede wszystkim ziele. I nie pokażę, dopóki tego nie wypielę, bo nie chciałabym jakichś komentarzy, że mam zarośnięty ogród i w ogóle. Ale tak, nie oszukuję, tak jest. Po prostu w pewnym momencie, jak wszystko poszło w górę, to tak samo też poszło ziele, chcąc nie chcąc. No i tutaj na razie tak zostaje. Jeżeli chodzi o foliak, mamy pomidory, ogórki, tak jak w tamtym roku, jest też papryka, ale nie mamy jeszcze, nie zbieramy owoców, o w ten sposób. Zaraz pokażę Wam, co ogólnie mamy. No i czekam z niecierpliwością, kiedy w końcu będą chociażby pomidory już czerwone, bo są, owoce są, ale czerwonych jeszcze nie ma. W foliaku mega jest gorąco, chociaż w sumie jest dosyć wcześnie, ale już temperatura. Myślę, że bardziej będę przykrywała górę, aby tutaj jednak nie było tak słonecznie, nie było tak dużo słońca. Krzaki dosyć, dosyć duże. Szczerze mówiąc, nie wiem, jakie to odmiany dostałam je w prezencie, ale owoce na pewno będą. A gdzieś już jeden widziałam, taki całkiem spory. Fajny. My lubimy koktajlowe pomidorki, tak nazywamy to pomidorki na raz. I tutaj mam ich najwięcej. Właściwie, aha, są jeszcze, kupiłam sadzonkę, aby mieć szybciej owoce, taką już podhodowaną na ryneczku. No i tu są pomidory, to miały być truskawkowe, miniaturowe, małe takie, no ale jak <laughs> jest co jest. No i też z niecierpliwością czekamy, aż nam podejrzewają. Ogórki. Ogórki, papryka. Na razie jeszcze owoców nie zbieramy. Dużo się aż tak bardzo tutaj nie dzieje. Też kupiłam wcześniej dwa krzaki na rynku, no ale wychodzi na to, że w rezultacie owoce będą chyba w tym samym czasie wraz z tymi, które były później. A jeden krzaczek z rynku to w ogóle mi nie idzie, więc szkoda. No, nie ma nie wiadomo czego. Czekamy po prostu na nasze właśnie tutaj warzywa, aż w końcu będą. Papryki już zaczęły kwitnąć. Nie są to takie najwcześniejsze. No i mam dużo szczawi, trzeba coś z niego zrobić. Ale jeszcze na pierwszym rzucie są przetwory właśnie z porzeczka.
I owoce. Bardzo dużo mamy czereśni. Tutaj pokazuję Wam właściwie, nie wiem, coś mi tu urosło. Nie wiem dokładnie, co to jest. Myślałam, że to warzywo, ale raczej to są coś liściastego, a gęsi chętnie jedzą te liście, więc jeszcze to trzymam, tu w foliaku zostało. No i tak wygląda nasza ekipa na wodzie. <laughs> Muszę przyznać, że fajnie jest tak, przyjemnie jest popatrzeć, jak sobie pływają te zwierzaki, są zadowolone. Gęsi oczywiście chętnie pomagają, jak tylko robię coś tutaj, to zawsze mi towarzyszą. W skrzyniach tak, w skrzyniach pomidory dzisiaj podlewane. Pomidory nie wiem jakiej odmiany, to też dostałam je od sąsiadki i zobaczymy, ale już są pierwsze owoce i te musiały być po prostu w skrzyniach, dlatego że tam już w foliaku nie było miejsca na nie. Będzie oczywiście, no i niestety już trochę zarasta, ale będzie cukinia żółta, na pewno zielona, ogórki. No i gdzieś tutaj były ziemniaki. <laughs> Jak widać, bujne, bardzo bujne. Nie wiem właściwie, jak to się stało, ale będzie taki krzak jako pierwszy do wykopania. No ogórki, po prostu zwyczajne ogórki na przetwory, będą popodwieszane tak jak w tamtym roku. No i zobaczymy, jakie będą plony, co z tego wyjdzie. Ja mam nadzieję, że wszystko fajnie będzie, aby pogoda dopisała i nie było gradu, bo to jest najgorsze, jak widzę te zniszczenia, to no niestety. Ale pochwalcie się proszę, jak u Was, czy macie już ogórki, pomidory, inne warzywa, bo też w zależności gdzie mieszkamy, ale za granicą owszem też można sobie uprawiać ogródki, wiem, że jest taka możliwość, więc tak, w zależności gdzie mieszkamy mogą być szybciej te plony lub w zależności kiedy robiliśmy sadzonki albo kupiliśmy gotowe. Chociaż tak jak widzieliście, mówiłam niedawno, że to, co kupiłam na rynku, te sadzonki, które kupiłam na rynku, wcale owoce <laughs> nie będą chyba szybciej niż te, które robiłam sama w późniejszym czasie. Ale tak, chciałam dodać, że właściwie jeżeli nie ma się ogrzewalnego foliaka, tak jak my nie mamy, to robienie sadzonek zbyt wcześnie wcale nie jest dobrym pomysłem. One tylko wybujają, jeżeli trzymamy je za długo w domu i wcale nie będzie tego plonu aż tak bardzo szybko. To już na pewno się przekonałam i nie będę się aż tak bardzo spieszyła. No kupienie, jak widać, też nie zawsze przynosi rezultat. Także tak, pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że już będą większe postępy tam na siedlisku. No tutaj mam nadzieję, że już będę mogła pokazać ogród i już będą pierwsze plony, co będziemy mogli sobie jeść za jakieś kilka dni. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie i życzę dużo zdrowia. Do widzenia.